W Rumi odbyła się konferencja w ramach projektu Sukcesu nie mierzy się oceną. Było to już trzecie spotkanie, które miało na celu zwrócenie uwagi na zdolnych uczniów i konieczność pracy z nimi nad ich przyszłymi sukcesami.
Jeszcze ten jeden raz, nie słuchać niczyich rad, robić za błędem błąd, walczyć o byle co, byle co jeszcze.
Od sukcesu dzieci zależy przyszły sukces całego naszego społeczeństwa. O tym doskonale wiedzą organizatorzy konferencji Sukcesu nie mierzy się oceną, która odbyła się w Rumi.
To jest nasza trzecia konferencja, którą organizujemy po to, aby uwrażliwić na aspekt niezauważania uczniów zdolnych w systemie. Uczniowie zdolni są niewidzialni w systemie, który tak naprawdę podąża w kierunku edukacji równych szans, edukacji włączającej, co jest bardzo ważne, natomiast gubi tych, co płyną szybciej.
W szkole systemowo bardzo dużo pracy wkłada się w pracę z uczniem o różnego rodzaju dysfunkcjach. To są oczywiście bardzo ważne rzeczy, ale w tym wszystkim zapomina się o tych uczniach najzdolniejszych, ponieważ panuje takie przekonanie, że zdolny sobie poradzi i w związku z tym możemy się mniej nim zajmować.
Takie podejście nie służy jednak temu, aby ich sukces nie był odzwierciedlony nie tylko w postaci dobrego świadectwa, ale miał także znaczenie dla ich życia, w tym życia zawodowego. Dlatego też projekt od początku ma bardzo duże wsparcie nie tylko w lokalnym środowisku, ale także tym związanym z nowymi technologiami oraz rozwojem, czego dowodem jest chociażby uczestnictwo w nim sponsora strategicznego Polskich Elektrowni Jądrowych.
Polskie Elektrownie Jądrowe właśnie finansują poprzez specjalny program wsparcia inicjatyw społecznych tego typu inicjatywy, które są bardzo ważne, żeby młodzi ludzie dostali impuls kreacji, być może nawet zawodu. Polska Energetyka Jądrowa to projekt pokoleniowy, dlatego bardzo ważną rolę przykładamy ludziom młodym, które tak naprawdę to oni będą kształtować nową energetykę, być może nawet pracować na tej elektrowni.
Dlatego tak ważne jest, aby odpowiednio pokierować możliwościami uczniów i docierać do nich w jak najlepszy sposób, o czym opowiadali dzisiejsi prelegenci. Ich doświadczenia oraz pomysłów słuchali dzisiaj liczni przedstawiciele nie tylko szkół, ale także instytucji i samorządów, czyli tych, którzy są odpowiedzialni za edukację.
Że rzeczywiście cała sala kinowa jest pełna nauczycieli, uczniów, dyrektorów szkół. Świetnie, że tak pozytywnie odpowiedzieli na apel, aby się tu dzisiaj pokazać. Nauczyciel, który ma pasję, inspirację, potrafi tym zarażać młodzież, potrafi z nimi się przede wszystkim na ich poziomie komunikować, no i przekazywać tą wiedzę w specyficzny sposób. No myślę, że w ten sposób musimy tą naszą młodzież wyciągać do góry, pokazywać No i przede wszystkim pchać ich do przodu, bo naprawdę zdolni są, mają ogromne możliwości, tylko potrzebują wsparcia, czy nauczycieli, czy naszego, to jest dla nich na pewno bardzo ważne.
I chociaż na drodze do tego jest wiele trudności, to jak zapewniają organizatorzy, zwrócenie większej uwagi na uczniów zdolnych, ich potrzeby i to, jak funkcjonują, jest nie tyle konieczne, ale najważniejsze, możliwe.
Trzeba zacząć zauważać uczniów zdolnych i trzeba próbować z nimi pracować w dowolny sposób. Jakkolwiek próbować, zmieniać. Mamy prelekcję na przykład dwóch dyrektorów, którzy są bardzo elastyczni w swoim podejściu do pracy w szkole i oni wprowadzają bardzo dużo zmian. Jeden z tych dyrektorów to jest mój pierwszy dyrektor, który pokazał, że można to robić inaczej. Trzeba zacząć zmieniać, a my przy okazji możemy służyć radą, możemy pokazać, jak to się robi, czy prowadząc zajęcia, czy prowadząc obozy naukowe, czy szkolenia dla nauczycieli.
Uczniowie uzdolnieni artystycznie mają swoje szkoły muzyczne. Uczniowie uzdolnieni na przykład plastycznie mają młodzieżowe domy kultury. Natomiast uczniowie, którzy są uzdolnieni w kierunku przedmiotów, przedmiotów ścisłych w szczególności, nie mają takiej przestrzeni. I naszym celem tak naprawdę jest doprowadzenie do sytuacji, w której będziemy takie przestrzenie mogli stworzyć.
Dlatego też tak ważnym jest wymiana doświadczeń i zachęcanie właśnie do tego, aby wspólnie działać na rzecz wszystkich dzieci, także, a w tym wypadku nawet przede wszystkim tych, których talent do nauki potrzebuje po prostu możliwości do rozwoju i odpowiedniego nim pokierowania.
Jeśli chcecie Państwo dowiedzieć się więcej na temat projektów.